Today for the Bitcoin price, and yes,
Dzisiaj dla ceny Bitcoina. Właśnie to się dzieje teraz.
today it is happening. Something I've been waiting for, I don't know, for like 2 months or so, and actually strictly speaking for more than a year.
Coś, na co czekałem chyba z 2 miesiące, a w zasadzie to więcej niż rok. Powiem wam dzisiaj, co oznacza dzisiejszy ruch Bitcoina, jeśli chodzi o krótki i średni zakres czasowy.
I'm gonna tell you why this move today will be detrimental when it comes to the medium short term and the midterm for Bitcoin.
W zasadzie dokładnie w tej chwili Bitcoin przebija się przez nasz układ kubka z uchwytem. Jest to największy taki układ, jaki kiedykolwiek widziałem w historii Bitcoina.
In fact, right now, in this exact moment, Bitcoin is breaking the handle from the biggest cup and handle pattern we have seen in the history of Bitcoin.
To dzieje się właśnie teraz, jak rozmawiamy.
This is happening right now in that moment as we speak.
Panie i panowie, jeśli to wszystko spowodowało ekscytację u was, tak samo jak u mnie, to proszę daj lajka pod tym filmem, dodaj komentarz i zasubskrybuj ten kanał.
Dear ladies and gentlemen, if this made you just like 5% as excited as it makes me, please go down, press like, press subscribe, share this video if you feel comfortable with sharing it, WhatsApp group or anything.
Podziel się tym filmem ze swoimi znajomymi, jeśli czujesz się z tym komfortowo. Potrzebujemy, aby taki content był szerzony jak najdalej w świat, także jeśli możesz zrobić tylko jedną rzecz, to poświęć sekundę swojego dnia i daj lajka pod tym nagraniem.
We need to get this content out into the world. And if it's just one thing you could do is at least go down below, spend half of a second, press this like button, because I really need this video to be carried out into the world.
Jest to ważne dla mnie, aby akurat ten film był rozpowszechniony jak najdalej w świat. To głównie dzięki wam, waszemu wsparciu nasze filmy są tymi najbardziej oglądanymi o tematyce Bitcoina.
And very, very often because of your support, we actually made it that our video is most of the time the most watched Bitcoin video on the internet.
Teraz pojawia się pytanie, jaki jest kolejny target cenowy dla Bitcoina?
And now, of course, the question is, what is the price target for Bitcoin?
Przygotowałem dla was wcześniej lepszy wykres, ale w międzyczasie straciłem połączenie internetowe i wszystko się usunęło, także pokażę wam to na tym wykresie.
Well, I was talking about it and I had to redraw it in a different chart. The other chart lost the API connection or whatever. So I'm using now here this like random chart with some history.
Mamy tutaj widok, o którym mówiliśmy wiele razy z poprzednich filmów.
And what I was pointing out before in the last video, in the video before, and basically all the videos in the last 2 weeks was we have in the last 1.5 years even, we had this very strong support throughout the last bull market, right?
Jest tutaj wciąż nasza bardzo silna linia oporu, która od ponad półtora roku jest poziomem, przy której cena się znacznie reaguje.
We all know this and we all know the rule.
W ostatniej hossie cena zawsze utrzymywała się nad tym poziomem, ale znamy to zachowanie.
Strong support becomes new strong resistance. This is why after we broke out here towards the bottom and then broke higher, when we broke 25, I said, guys, we will retest the $30,000 US dollar area, and I do not expect this to be broken anytime soon.
Później w bessie ta linia stała się bardzo mocnym poziomem oporu. Dlatego w momencie, kiedy cena przebiła się nam tutaj dołem, a później dotarliśmy do poziomu 25 tysięcy dolarów, mówiłem wam, że zbliżamy się do testowania poziomu 30 tysięcy dolarów, ale nie oczekuję, że ten poziom zostanie od razu przebity.
And yes, we were flagging down. And then throughout the last few days and weeks, I was actually mentioning, and I was the first one on YouTube, prove me wrong, type down below in the comments, I was the first one on YouTube.
I właśnie tak się stało i dzieje się aktualnie. Poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale wydaje mi się, że byłem pierwszy na YouTubie, który o tym mówił.
Now some people are talking about it to talk about this biggest cup and handle pattern in the history of Bitcoin.
A chodzi mi o tą formację w kształcie kubka z uchwytem.
And we were forming the handle here. Now, of course, the question is, are we breaking it?
Tutaj cena w tym kanale stworzyła nam uchwyt.
And does this mean immediately that the price target, which I want to mention towards the end of the video, and I can already tell you it is all the way up there, is going to happen?
Teraz oczywiście pytaniem jest, czy ostatecznie przebijemy się? Czy praktycznie od razu wtedy dotrzemy do targetu cenowego, o którym wspominałem?
Well, let's talk about that. And before I go into it and tell you exactly what has to happen for us to Look at these price targets as the next price target for Bitcoin.
Powiem wam o tym poziomie na końcu filmu. O tym wszystkim będziemy dzisiaj mówić.
I wanted to show you, of course, my trades, because people ask me, Chris, are you still in your trade?
Zanim przejdziemy do tematu i powiem wam, co musi się wydarzyć, żeby dotrzeć do kolejnych targetów cenowych, to muszę oczywiście pokazać wam moje pozycje.
The answer is yes. My Bitcoin trade is right now ranking in 912,000 US dollars in profit.
Ludzie pytają się mnie, czy wciąż mam je otwarte.
I opened it with you together here on YouTube and Twitter.
Odpowiedź brzmi tak. Pozycja na Bitcoinie jest teraz w zysku 912 tysięcy dolarów.
My Ethereum trade, 70,000 US dollars in profit.
Otwierałem tą pozycję z wami na YouTubie i Twitterze.
All in all together, once again, finally, back in the $1 million area as a profit price target.
Pozycja na Ethereum w zysku 70 tysięcy. Łącznie mamy tutaj ponownie 1 milion dolarów zysku.
But now, on these trades, you just see on Twitter.
Dobrze wiecie, gdzie otwierałem tę pozycję i w jakich momentach powiększałem to i jaką mam średnią cenę wejścia w ten trade.
You just see where I was scaling up and logging up and see my average price target. But what you don't see is my average price buy-in price.
Ale to, czego nie wiecie, to potencjalny target cenowy.
What you don't see is the price target.
Ten poziom można wyznaczyć bardzo prosto.
And this price target is determined very, very easily, actually.
Musimy wziąć odległość od dna kubka do poziomu linii oporu.
If you go from the bottom of the cup all the way to the resistance zone, you could just take everything.
To jest najbardziej konserwatywne obliczenie tego targetu. Można go obliczyć jeszcze na inne sposoby.
Let's keep it for today as, like, really seriously, this is the most conservative you can go on the price target.
Zanim pokażę Wam ostatecznie ten target cenowy, gdzie zamierzam zrealizować swoje pierwsze zyski z pozycji, to chcę na chwilę przejść na taki widok.
And before I show the price target, where I will take my first profits on this multi-million US dollar trade, I want to go over here into the weekly and I want to tell you why exactly this flip, this pump towards the upside, if Bitcoin can sustain it within that week, if we close this weekly candle here at this level, higher or even slightly lower, above 27.5, then the next weekly candle will, and now, dear ladies and gentlemen, you can sit down and get ready for me breaking the craziest news we could have been breaking throughout the last 3 years, basically, since the bear market started.
Chcę powiedzieć Wam, dlaczego to odwrócenie się wstęg da nam ogromny ruch do góry. Cena musi koniecznie zamknąć się powyżej w tym tygodniu. Mniej lub więcej, ale powyżej poziomu 27,5 tysiąca dolarów. Panie i panowie, wtedy kolejna tygodniowa świeca. Proszę Was, abyście usiedli i przygotowali się na najbardziej szalone informacje od ostatnich 3 lat. Kolejny tydzień, jeśli cena zamknie się w tym tygodniu powyżej poziomu 27,5 tysiąca dolarów, będzie pierwszym, ostatecznym odwróceniem się wstęgi EMA na zakresie tygodniowym.
The next week, if we close to this week here above 27,500, is going to be the first final flip of the EMA ribbon on the weekly.
Jeśli obserwujesz mój kanał MMCrypto, nie mieszkasz pod kamieniem i choć raz spojrzałeś na wykres w ciągu ostatniego roku, to wiesz, że coś takiego dzieje się tylko raz na cykl.
And if you were subscribed to the MM Crypto channel and not living under a rock and looking at the chart at least one time throughout the last few years, then you know this happens once in a cycle.
Raz na cykl widzimy tą zamianę wstęgi.
Once in a cycle, we see this flip happening. And the last time we were seeing it was, guess what?
Ostatnim razem, kiedy to widzieliśmy, było również w czerwcu i było dokładnie to 4 lata temu.
I can already tell you it was also in June and was exactly 4 years ago, right here.
Później, dokładnie 4 lata temu wstęga zaraz się zamieni. Jeśli zamkniemy ten tydzień w końcu powyżej tego poziomu.
And next time, exactly 4 years ago, this one is about to flip. If we are closing this week, finally above this price level.
Jeśli wstęga się zamieni, przebijemy się i zamkniemy świecę tygodniową w niedzielę z tego uchwytu, to wtedy, i jeśli tutaj wciąż jesteś i oglądasz, to jesteś naprawdę jednym z wielkich członków krypto.
If this is flipping, we are breaking and we are going to break on Sunday when this weekly candle closes this handle to the downside, then, dear ladies and gentlemen, and if you are still here watching, you are truly one of the big MMCrypto members. I made this video a little bit longer because I wanted to explain you step by step how I found the pattern, what I think about it, what are the confirmation signs for us to determine that we are breaking it towards the upside and reaching the price level, which I want to mention here in the next 30 to 60 seconds.
Nagrałem to wideo trochę dłużej, ponieważ chciałem Ci wytłumaczyć krok po kroku, jak znalazłem formację, co myślę o niej, jakie są inne potwierdzenia, aby określić, że przebijemy się do góry i osiągniemy target cenowy, o którym chcę wspomnieć w następnych 30-60 sekundach.
By the way, If you appreciate this type of content, if you want more of the content, again, come along in the future, and I can tell you the times are getting more exciting.
Tak przy okazji, jeśli doceniasz tego rodzaju content, jeśli chcesz tego więcej w przyszłości i mogę Ci tylko powiedzieć, że zbliżające się czasy będą bardziej ekscytujące.
From now, I know many people were laughing about our bullishness from 17,000.
Wiem, że wiele osób śmiało się z naszej byczości od 17 tysięcy dolarów.
They are not laughing anymore. And now, of course, if you want more of these videos, please like it.
Teraz już się nie śmieją i teraz oczywiście, jeśli chcesz więcej takich filmów, to proszę, polub je.
I want to see the likes popping in, and the more are coming, the more videos I'm going to make for you in the future, as this is a feedback function for me.
Chcę zobaczyć polubienia, im więcej ich będzie, tym więcej filmów nagram dla Was.
So if we see this flip, if we see the break of this
Jest to funkcja feedbacku dla mnie, więc jeśli zobaczymy tą zamianę, jeśli zobaczymy to przebicie z tej formacji flagi lub kubka z uchwytem, to najpewniej zobaczymy retest 30 tysięcy dolarów w następnych kilku dniach.
flagpole, basically, or you can call it the end from the cup and handle, most certainly a retest of the 30,000 US dollar to 32,000 US dollar area is going to happen in the next few days, in the next week, somehow in the immediate future, I think, according to my ETA.
Moment, w którym przebijemy to powinien być moment, kiedy otworzymy szampana, ale to, co chcę Ci powiedzieć, to ta zamiana i przebicie jest całkiem dokładnym zwiastunem tego, co się później wydarzy.
The moment only we break this, this should be then the moment we are popping the champagne bottles. But what I want to tell you is this flip and this break is a pretty accurate harbinger of what is going to come afterwards.
To, co ja myślę, to przynajmniej z dużą dozą prawdopodobieństwa na przebicie tego horyzontalnego oporu najsilniejsze poprzednie wsparcie zamieniło się w najsilniejszy obecny opór.
And this is what I think is at least a good amount of likelihood here for us breaking this horizontal resistance, the strongest previous support turning into the strongest current resistance.
Moment, w którym przebijemy 32 tysiące dolarów, to będzie moment, w którym będziemy mogli otworzyć szampana, ponieważ z dużą dozą prawdopodobieństwa, jeśli przebijemy to, to patrzymy na 44 tysiące dolarów jako najbardziej konserwatywny target cenowy, aż do 46, 47, w zależności jakie ryzyko chcesz brać.
The moment we are breaking 32,000 here, ladies and gentlemen, this is the moment we can pop the champagne bottles, because with a high degree of certainty, the moment we are breaking this, we are looking upwards north. We are looking at 44,000 US dollars as the most conservative price target, all the way going up to 46, 47, depending on what risk you want to take.
Ja z pewnością będę realizować zyski, zanim przebijemy 45 tysięcy dolarów.
I will certainly take my profit before breaking 45,000 US dollars. And if you looked at this trade before, you know it's going to be very significant.
Jeśli patrzyłeś na tą pozycję wcześniej, to wiesz, że będzie ona bardzo znacząca.
And yes, every of these trades, I uploaded them, I pushed it immediately on Twitter, and I announced it in my next YouTube video.
Tak, każdy z tych pozycji udostępniam je, wrzucam od razu na Twittera i ogłaszam w najbliższym filmie na YouTubie.
You were here from the very beginning, and if you were not, this is a sign for you to press this bell icon, subscribe, press the bell and press on all, because only like that you can make sure that you're not a slave to the YouTube algorithm, that you are deciding what videos are going to be recommended towards you.
Byłeś tutaj od samego początku, a jeśli nie byłeś, to to jest znak dla ciebie, żeby subskrybować i wcisnąć dzwoneczek. Tylko w taki sposób możesz być pewien, że nie będziesz niewolnikiem algorytmu YouTube'a, że ty decydujesz, jakiego rodzaju filmy będą tobie rekomendowane. Właśnie dlatego subskrybuj, wciśnij dzwoneczek i wybierz wszystko.
That's why subscribe, press the bell and press on all. And yes, guys, if you want to be trading on Bybit as well, you should make sure that you're number one, of course.
I tak, jeśli również chcesz tradować na Bybit, to powinieneś upewnić się, że zejdziesz poniżej do opisu, klikniesz w ten link.
You should, more importantly, make sure that you are going down below, and in the pinned comment, you will find this specific link.
Wydaje mi się, że wymagania depozytu to jakieś 100 dolarów, a wtedy dostaniesz airdrop w postaci 1000 dolarów darmowej pozycji.
If you click it, step number one, and I think the deposit requirements are like $100. Step number two, you are going to get airdropped a $1,000 US free position. Like, you don't even have to open it. You don't even have to do anything.
Nie musisz jej nawet otwierać, nic robić i tak dostaniesz ten airdrop.
You are getting this airdrop. Of course, even this, even though it's free money, even though it's a free position, it's only for experienced traders.
Oczywiście, mimo to, że są to darmowe pieniądze, darmowa pozycja, to tylko jest to dla doświadczonych traderów.
But if you are, make sure you go down below and of course, use this link as an experienced trader.
Jeśli takim jesteś, to upewnij się, że zejdziesz poniżej i oczywiście skorzystaj z tego linku jako doświadczony trader.
Thank you so much for watching this video, and I hope to see you very soon with the next one of MMCrypto.
Dziękuję bardzo za obejrzenie i widzimy się już wkrótce w następnym wideo MMCrypto i jak zawsze, bye bye.
And as always, guys, as always, bye bye.